O, masz niezłego kolegę z lufą, nie powiem. <laughs>
Oj, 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 co się dzieje, co się dzieje?
O, przepraszam, przepraszam.
Co się stało? Oj, operator nam się podniecił. Nie może pani takich rzeczy przy nim mówić, bo on się łatwo wznieca. Nic nie nagramy wtedy, no.
No dobrze, chodziło mi o innego operatora. No, <laughs> tak.
Okej, okej, o, całe szczęście, całe szczęście.
A ile wasz operator ma lat, jeśli można spytać?
29 i ma na imię Adrian. Ma na imię Adrian.
Adrian. Piękne imię Adrian, bardzo dobrze mi się kojarzy.
Cieszę się, że się pani podoba.
Oj, jak mi się dobrze kojarzy.
<clears throat>
Romantyczne imię Adrian.
No to co, może zaczniemy, co?
Okej. <clears throat> Dobra, możemy. <clears throat> Tak.
A może pani chce o coś nas zapytać, co?
Pytanie do Adriana mam. Jakie jest jego hobby, jeśli mógłby mi powiedzieć? Jakie jest jego hobby?
Z tego co wiem, to zbiera znaczki pocztowe z Rwandy.
O, znaczki pocztowe, tak?
Tak.
A jeśli chodzi o konsumpcję, to jest konsumentem fast foodów, czy może woli dojrzalsze produkty?
Z tego co wiem, to jedne i drugie wchodzą w grę. Po prostu bierze jak leci, bez zastanawiania się.
A,
Po prostu taki jest.
no to widzę perspektywy przed nim.
Tak, on ma ogromny potencjał.
Ogromny, mówi pani.